5 marca Czarneńskie Stowarzyszenie Tenisowe było gospodarzem 13. turnieju ogólnopolskiego tenisa stołowego z okazji wyzwolenia Czarnego. Do walki o Puchar Burmistrza Czarnego przystąpiło 59 zawodników, w tym 9 juniorów.
Tak, chciałem przypomnieć mieszkańcom Czarnego i sympatykom tenisa stołowego, że turniej dzisiejszy jest rozgrywany od 13 lat. Jest to turniej ogólnopolski z okazji wyzwolenia Czarnego. Organizujemy takie turnieje ogólnopolskie dwa razy do roku. Ten, który się dzisiaj odbywa, i następny będzie 11 listopada. Na turniej ten przyjeżdżają zawodnicy i zawodniczki z kilku województw ościennych. Dzisiaj na turnieju uczestniczy 60 zawodników, w tym 5 kobiet, 9 juniorów. Turniej ten rozgrywany jest w czterech kategoriach. W kategoriach juniorzy do lat 18, w kategoriach kobiety, w kategorii otwartej i w kategorii seniorzy plus 50 lat. Największą frekwencją cieszy się kategoria Open, w której uczestniczą zawodnicy trzeciej ligi, czwartej ligi i pierwszej ligi. Niezależnie od tego dużą frekwencją również cieszy się kategoria czwarta, seniorzy plus 50. Na turniej przyjeżdżają zawodnicy, jak już wspomniałem, z ościennych województw. Dzisiaj z najdalszej miejscowości są zawodnicy ze Szczecina i jeszcze z dalszej miejscowości z Gorzowa Wielkopolskiego. 350 km zawodnicy zrobili, żeby przyjechać do Czarnego. Turnieje te cieszą się bardzo dużą popularnością wśród zawodników właśnie z ościennych powiatów i województw, natomiast bardzo mała frekwencja kibiców z Czarnego i zainteresowanie miejscowej ludności. Wstęp na turniej jest bezpłatny, wolny. Kibiców chciałbym zaprosić do bezpośredniego oglądania takich pojedynków na następnym turnieju, który będzie zorganizowany o Puchar Burmistrza Czarnego Piotra Zabrockiego w dniu 11 listopada z okazji Święta Narodowego. I naprawdę zapraszam wszystkich chętnych, by zobaczyli, jak wyglądają pojedynki wysokiej klasy zawodników.
Gdzie zapraszamy?
Turniej tradycyjnie odbywa się w hali sportowej zespołu szkół i tutaj właśnie ja zapraszam w imieniu Czarneckiego Stowarzyszenia Tenisowego, jak i burmistrz Czarnego. Czarnieckie Stowarzyszenie na dzień dzisiejszy liczy 20 członków. Mamy drużynę w czwartej lidze pomorskiej tenisa stołowego. Mamy 8 zawodników licencjonowanych. Zajmujemy w tej chwili drugie miejsce w tabeli i będziemy walczyć w kwietniu i w maju o baraże do trzeciej ligi. W trzeciej lidze poprzeczka już jest wysoko zawieszona, są wyższe koszty, są dalekie wyjazdy, jest 12 drużyn, czyli wymagania są dużo, dużo większe, no ale po to się gra i awansuje, żeby zdobywać wyższe kwalifikacje i dorównać do najlepszych. Z Czarnego zawodnicy dużych szans nie mają, dlatego że, jak już wspomniałem wcześniej, są tutaj zawodnicy z pierwszej, z drugiej, z trzeciej ligi i oni głównie prym wiodą w tabeli wyników. Najlepsze osiągnięcia naszych zawodników to były trzecie, czwarte, szóste miejsca. Tylko w tej kategorii możemy walczyć. Z górnej półki, z drugiej ligi to jest Kilianek Kamil, który grał w drugoligowej drużynie z Koszalina. Jest Michał Brieger, jest Januszewski, od lat tutaj na podium są u nas. Także z nimi jest naprawdę bardzo trudno wygrać. Tak, nie zawsze wygrywają najlepsi, bo taki jest urok tenisa stołowego. Natomiast muszę powiedzieć, że to są zawodnicy reprezentujący pierwszą czy drugą ligę i oni nie dadzą sobie <laughs> wyrwać nam zawodnikom z czwartej ligi na przykład zwycięstwa. Treningi w Czarneńskim Stowarzyszeniu Tenisowym są otwarte. Trenujemy na hali sportowej codziennie od 17 do 19 i chętnych zapraszamy do nawet rekreacyjnego grania.
W kategorii juniorów pierwsze miejsce zajął Kacper Pyra ze Świdwina, Szymon Mielczarek ze Szczecinka miejsce drugie, Dawid Zelek ze Świdwina miejsce trzecie, Julia Szemiel ze Złocieńca miejsce czwarte i miejsce piąte Izabela Elwart z Sierpowa. W drugiej kategorii, kategorii kobiet, miejsce pierwsze zajęła Sylwia Pyrlis ze Szczecinka, drugie Iwona Gadomska z Chojnic, trzecie Magdalena Bębenek z Bukowca.
Czwarte miejsce przypadło Izabeli Elwart z Sokola, zaś piąte Monice Lewandowskiej ze Szczecinka. W kategorii Open miejsce pierwsze zajął Kamil Klinianek ze Szczecinka, drugie Artur Sawoch z Chojnic, Piotr Mojka również z Chojnic, miejsce trzecie, czwarte Jakub Dziwosz z Gorzowa, piąte Sławomir Januszewski z Chojnic, szóste Michał Bregier z Chojnic, siódme Karol Dzida z Białogardu i ósme Damian Szczerba ze Świdwina. W kategorii seniorzy powyżej 50 lat pierwsze miejsce zajął Henryk Dzida z Białogardu, Andrzej Krawczyk ze Szczecinka zajął miejsce drugie, zaś trzecie Lech Jodaniewski z Człuchowa. Czwarte miejsce przypadło panu Władysławowi Zylbut z Koszalina, piąte Eugeniuszowi Maśnik z Czarnego, szóste Piotrowi Kamińskiemu z Zamartego, siódme Zenonowi Walczak z Sulęcina, zaś ósme miejsce zdobył Władysław Masiukiewicz z Kotunia.